Hej mordeczki, witam Was w pierwszym filmie w nowym roku i dzisiaj zabieramy się za haul z ubraniami na siłkę, w którym pokażę Wam firmy i serię ubrań, które moim zdaniem są warte Waszej uwagi. Ciuchy, które ja po prostu uwielbiam, które są komfortowe, mają dobre materiały, dobrze się piorą, nie odstają, nie prześwitują i po prostu robią robotę. Ja zaczęłam moją przygodę z siłownią we wrześniu dwa tysiące osiemnastego. No i nie ukrywam, że zaczynałam tę przygodę od ogromnej nienawiści do ćwiczenia, od ogromnej nienawiści do siłowni, do tych wszystkich, tego mas-, tych maszyn, tego pocenia się, tego po prostu klimatu, ludzi, w ogóle wszystkiego. No absolutnie, absolutnie byłam hejterem, a jednocześnie no, stwierdziłam, że chciałabym się ogarnąć, no więc trudno, zrobię to. No i doszłam do momentu, w którym jestem teraz, czyli troszkę ponad rok później. Naprawdę mega lubię <laughs> ćwiczyć, więc jestem w szoku, że Wam to mówię. No i właśnie jeden z elementów, który po części sprawił, że polubiłam to ćwiczenie, były stroje. To, że jakby fajnie się ubrałam, że, że te, te stroje są dla mnie i wygodne, i jakby modelujące sylwetkę, no to był jeden z elementów, który sprawił, że tak trochę mi się zachciało. Tak więc w dzisiejszym filmie dokładnie Wam pokażę, które polskie marki, zagraniczne, czy też sieciówki Wam polecam, jeśli chodzi o stroje. No i mam nadzieję, że ten film się Wam przyda. Zanim jeszcze przejdziemy do strojów, tutaj szybko macie moje obecne wymiary, wagę, wzrost, wszystkie takie informacje, które mam nadzieję przydadzą się Wam też w jakby porównaniu tego, co tutaj pokazuję, do Waszych wymiarów, do Waszego rozmiaru. Mierzymy dzisiaj stroje dwóch polskich marek i będzie to Strongpoint i Gymglamour. Te marki się od siebie diametralnie różnią, jeśli chodzi o materiały, z których te ubrania są wykonane. No i przez to, że są wykonane z zupełnie innych materiałów, no to też odczucia w tych strojach są dosyć, um, dosyć odmienne. Ja osobiście jestem fanką obu tych typów, bo każdy z tych strojów daje mi jakby troszeczkę inne odczucie. I mam nadzieję, że uda mi się teraz Wam mniej więcej wytłumaczyć, na czym ta różnica polega. Zaczynamy od firmy Strongpoint, która robi ciuchy z materiałów, które są troszeczkę cieńsze i takie jakby delikatnie śliskie. Przez to, że te materiały są lżejsze i cieńsze, to czuję się w nich naprawdę bardzo chuda. Jest to bardzo miłe uczucie, a zwłaszcza tutaj moim ulubieńcem jest cały czarny strój, ponieważ w tym, w tych gładkich kolorach, właśnie jak czerń, jak neony, mamy jeszcze w tych materiałach odrobinę błysku, więc to naprawdę są takie, takie szczupłe, lekko lśniące materiały. Bardzo, bardzo pięknie to wygląda na żywo. Natomiast w tych melanżowych strojach mamy tego błysku mniej, ale odczucie pozostaje to samo, ponieważ no, mamy dalej ten sam materiał, tylko że po prostu w melanżu nie ma jakby aż tylu tych delikatnie błyszczących włókien. No i tutaj jeżeli chodzi o leginsy, mamy dwa typy. Mamy leginsy kompresyjne, tak? Dobrze mówię? Tak, kompresyjne i komfortowe. Przy mojej sylwetce najlepiej sprawdza się model komfortowy. Tutaj noszę rozmiar X S i one sprawdzają się najlepiej dlatego, że są troszeczkę bardziej, są troszkę miększe, troszkę bardziej elastyczne i przez to lepiej obejmują moją dosyć dużą jak do mojej sylwetki pupę.
Talia jest naprawdę szczupła, dobrze zebrana, natomiast jest miejsce na pupę, więc kiedy robię przysiady, nic mi się tam z tyłu jakby nie, wiecie, nic mi tam z tyłu nie zaczyna odstawać. Natomiast model kompresyjny został stworzony z myślą o troszkę niższych albo o drobniejszych dziewczynach. Tak więc w modelu kompresyjnym jest większe uczucie e, takiego ścisku i jest trochę mniej materiału, więc ja jako osoba z większą pupą przy tej mniejszej ilości materiału po prostu doświadczam odstawania z tyłu przy przysiadach. Tak więc firma strongpoint zadbała o dwa typy sylwetek. Dziewczyny, które są trochę bardziej krągłe i potrzebują większej elastyczności, materiału, który obejmie większą pupę, większe krągłości, oraz o dziewczyny, które są niższe, drobniejsze i potrzebują mniejszej ilości materiałów. Z modelu komfortowego noszę rozmiar X S, z modelu kompresyjnego, przez to, że tam, tak jak mówię, właśnie jest trochę mniej materiału, wybrałam rozmiar S M, ale zdecydowanie lepiej tutaj do mojego typu sylwetki dopasowuje się model komfortowy. Na przebitkach mierzę te leginsy na czarne majtki, więc tutaj mam nadzieję, że dobrze widać, że nie prześwitują. Podczas robienia przysiadów nie zjeżdżają, nie odstają i po praniu wracają do swojego kształtu oraz nie kulkują się podczas noszenia ani prania. No po prostu ich stan się nie zmienia, tak więc ja jestem bardzo zadowolona. Jeśli chodzi o widoczność celulitu, postaram się Wam tutaj pokazać ujęcia na spiętych pośladkach, natomiast ja osobiście praktycznie nie mam celulitu, ponieważ od ćwiczenia, od diety zeszło mi wszystko, co miałam, a miałam dosyć solidny celulit, natomiast teraz praktycznie nie mam, tak więc w tej kwestii akurat nie będę zbyt pomocna. Jeśli chodzi o staniki, to firma strongpoint ma jedne z najbardziej komfortowych, zabudowanych i dobrze trzymających się na miejscu staników z mojej kolekcji. Tylko tutaj muszę zwrócić Waszą uwagę na to, że te staniki mają bardzo cieniutki materiał, no i nie mają żadnych wkładek. Tak więc ja jako osoba z absolutnie zerowym biustem uwielbiam je, ponieważ są bardzo komfortowe, jednocześnie wszystko zasłaniają, wiecie, kładą jakby mi suty na miejscu. <laughs> Jeśli bluzka podjedzie do góry, to stanik wszystko zakrywa, natomiast nie jestem w stanie stwierdzić, jaki poziom trzymania dają te staniki, ponieważ u mnie nie ma co trzymać. Tak więc może ktoś z Was ma ten stanik, ma większy biust i byłby w stanie w komentarzu napisać, to wtedy będę bardzo wdzięczna. Natomiast dla mnie te staniki są jednymi z moich ulubionych. No i przechodzimy do topów. Jeśli chodzi o topy, to strongpoint ma świetny wybór, ponieważ z każdego koloru macie trzy typy topów, trzy typy topów, tak? Trzy typy topów, które możecie wybrać. Więc jeżeli pokochacie jakiś kolor, to możecie go nosić na milion różnych sposobów. Po pierwsze mamy bezrękawniki. Ja te bezrękawniki uwielbiam, ponieważ one mają taki przepięknie dziurkowany, jakby wytłaczany tył ozdobny i naprawdę te bezrękawniki wyglądają super. Ja już nie mogę doczekać, aż przyjdzie wiosna, przyjdą wakacje, wtedy będę w nich ćwiczyć non stop i będę je wtedy miała w wszystkich kolorach, no bo teraz jednak nie zawsze jest mi na tyle ciepło, żebym miała ochotę taki bezrękawnik ubrać. Drugi świetny element w tych bezrękawnikach to marszczenie między cyckami, które moim zdaniem również super wygląda i bardzo jakoś tak, no nie wiem, mimo że ja nie mam biustu, to jakoś tak czuję się dzięki temu marszczeniu tak plus, plus pięć do bycia sexy, no więc naprawdę spoko. Kolejny krój to będą krótkie rękawki i ten model jest świetny dla dziewczyn, które nie mają ochoty odsłaniać pach.
a nie mają ochoty ćwiczyć w długim rękawie. No wiadomo, że nie każdą z nas stać na depilację laserową, a jeśli mamy ciemne owłosienie, to pachy bywają naprawdę taką, taką strefą naszych kompleksów. No i wydaje mi się, że tutaj te krótkie rękawki to jest świetne rozwiązanie. Te t-shirty również mają przepiękny tył, również mają te właśnie wersje z marszczeniem przy piersiach. Ostatni krój to będą długie rękawy i tutaj mam dwa typy, ze starej i nowej kolekcji. Nowa kolekcja ma to marszczenie między biustem, a stara kolekcja jest zupełnie gładka i ja w sumie obie kolekcje kocham tak, tak samo bardzo. Lubię to marszczenie, lubię bez tego marszczenia, wszystko mi się tutaj podoba. Podczas podciągania się nigdy nie zaobserwowałam, żeby te topy szły do góry i żeby mi się tutaj jakoś, wiecie, podciągały albo żeby się przemieszczały, ponieważ ta, ta guma na dole naprawdę bardzo dobrze trzyma. I to zarówno w długich rękawach, krótkich, jak i bez rękawnikach. Dodatkowo dzięki temu, że materiały strongpoint są takie jakby delikatnie cieńsze, to nigdy nie mam uczucia takiego opięcia, duszenia i, i takiego, takiego dyskomfortu, który mam w niektórych innych firmach, o, o czym zaraz Wam zresztą opowiem. Jeśli chodzi o rozmiarówkę, ja mam tutaj rozmiar S X S. Jeżeli jesteście pomiędzy rozmiarami, to dopasowujcie wszystko do rozmiaru swojego biustu. Marka strongpoint zobaczyła, że noszę ich ciuchy, no i dała mi dla Was kod zniżkowy. Tak więc jeżeli macie ochotę, no to korzystajcie. Ten kod podobno łączy się z wszystkimi promocjami, więc jeżeli cokolwiek będzie na zniżce, to macie od tej zniżki jeszcze dziesięć procent i ten kod będzie aktywny cały rok. Tak więc jak co, to polecam, łapcie. A teraz przechodzimy do kolejnej bardzo dobrej polskiej marki, czyli do marki gymglamour. W porównaniu do marki strongpoint, gymglamour ma troszkę grubsze, bardziej jakby matowe i lekko, można tak chyba powiedzieć, takie troszeczkę bardziej sztywne materiały. Nie wiem, jak to do końca powiedzieć, ale wiecie, strongpoint przez to, że są cieńsze, są też takie jakby miększe i mniej tak, mniej tak Cię ściskają. Natomiast te z gymglamour troszkę bardziej właśnie tak ściskają, zbierają do kupy. Więc jeżeli lubicie takie odczucie, jeżeli lubicie właśnie ten typ ciuchów na siłkę, no to to będzie coś dla Was. Jeśli chodzi o leginsy, ja się tutaj zdecydowałam na legginsy z serii bezszwowej oraz na legginsy z serii Carbon. I oba bardzo lubię, ale oba są dosyć, dosyć od siebie różne. W legginsach z serii Carbon czuję się wygodniej. One są takie trochę miększe, mniej opinają talię, mniej opinają sylwetkę i właśnie są po prostu takie, są po prostu bardzo, bardzo takie miłe, miękkie, komfortowe. Uwielbiam w nich chodzić po domu i jak mam ochotę się wygodnie czuć na siłowni, to wtedy je nakładam. Natomiast legginsy z modelu bezszwowego mocniej zbierają talię, ogólnie mocniej zbierają całe ciało i czuję się w nich taka lepiej wymodelowana, ale czasami czuję się troszeczkę ściśnięta. Tak więc wybieram sobie tutaj model legginsów zależnie od odczucia albo poziomu wymodelowania, na którym mi zależy. No i nie jestem w stanie się zdecydować, które z tych legginsów są fajniejsze, ponieważ, tak jak mówię, w carbon jest mi wygodniej, natomiast w bezszwowych jestem bardziej wymodelowana i to wszystko tak naprawdę zależy od dnia. Tutaj pokazuję Wam te legginsy również na czarne majtki. Możecie sobie zobaczyć, jak to wszystko się zachowuje w przysiadzie. Jeśli chodzi o pranie, to prałam obie te pary już parę razy. Jedyną zmianą, którą zaobserwowałam, jest to, Że w tym modelu bezszwowym przed pierwszym praniem talia jest naprawdę bardzo mocno zebrana, natomiast po jakimś czasie noszenia i po paru praniach, tam dwóch, trzech dosłownie, ta talia się troszeczkę rozluźnia, rozluźnia i już nie są aż takie mocno ściskowe, ale dalej fajnie modelują sylwetkę i tutaj nie mogę się przyczepić, że, że się dużo zmienia, ale trochę się zmienia. Przechodzimy do bluzek. Tutaj pokażę Wam dwa odcienie, które udało mi się dorwać. Reszta była wyprzedana, a były odcienie, które bardzo, bardzo chciałam mieć, no ale po prostu były wyprzedane, więc wzięłam te, które też w ogóle są naprawdę ładne, mimo że normalnie raczej, no wiecie, ja wolę czarne, no nie? Ale tutaj mamy zielony, różowy i o dziwo bardzo dobrze się w nich czuję. Jeśli chodzi o bluzki, to one są trochę krótsze od tych ze Strongpointa i odsłaniają więcej brzucha, więc to warto wziąć pod uwagę. No i mają przepiękne zdobienia z tych dziurek wycinanych laserowo, bardzo ładnie to wygląda, takie proste, ale efektowne. Te bluzki również mają mocną gumę od dołu, tak więc podczas podciągania się nic się tutaj nie rusza z miejsca, więc spokojnie możecie im zaufać. Ostatni element z Gymglamour to będzie stanik sportowy i jest to jedyny stanik sportowy w mojej kolekcji, który ma w sobie push-upujące wkładki, albo w ogóle jakiekolwiek wkładki. Ja ogólnie uwielbiam swój mały biust, uwielbiam to, że jestem strasznie płaska i dlatego jakby nigdy tego nie chowam. Zawsze, zawsze noszę staniki, które nie mają wkładek i po prostu wiecie, jest jak jest, yy, wolność i swoboda, no nie? Natomiast jest to jedyny stanik, w którym właśnie są te push-upujące, mocno push-upujące wkładki i nie ukrywam, że również bardzo go lubię. Bardzo, bardzo go lubię. Po pierwsze lubię go za to, że jest krótszy, więc yy, przy tych krótszych bluzkach z Gymglamour nie wystaje, no bo jednak bluzki ze Strongpointa są dłuższe, staniki ze Strongpointa też są dłuższe, no i te, te rzeczy między sobą się średnio łączą. Tak więc fajnie jest mieć do rzeczy z Gymglamour stanik również z Gymglamour, bo te długości idealnie do siebie pasują. Wkładki z tego stanika można sobie na luzie wyjąć, więc jeżeli nie podobają Wam się te grube, push-upujące wkładki, to możecie sobie spokojnie włożyć jakiekolwiek inne lubicie nosić, żeby właśnie zasłonić sutki, żeby trochę chwycić biust, ale bez powiększania go. No więc to jest naprawdę bardzo wszechstronny stanik. Dziewczyny z różnymi biustami mogą tutaj naprawdę mocno dopasować go do siebie, co jest, uważam, bardzo fajną opcją. Bardzo polecam ten stanik. Naprawdę ładny, fajny, wygodny. Dobrze się też pierze, bo już sprawdziłam. Sztosik. Jeśli w marce Gymglamour wahacie się pomiędzy rozmiarami, to zawsze polecam Wam wybierać ten mniejszy. I ja tutaj w całej tej marce noszę we wszystkim rozmiar X S. Kolejna marka, którą koniecznie musiałam przetestować, to będzie GYMSHARK. I jest to właśnie marka, którą w tym momencie mam na sobie. Wydaje mi się, że na świecie jest to najpopularniejsza, najbardziej znana marka siłowniowa. No i powiem Wam, że okej, te ciuchy są świetne, ale wcale nie są o dziwo idealne i moim zdaniem zarówno Gymglamour, jak i Strongpoint mają lepiej dopracowane ciuchy pod pewnymi względami, więc jeżeli myśleliście, że koniecznie musicie mieć markę Gymshark, to wcale niekoniecznie, ponieważ nasze dobre polskie marki naprawdę dają radę i mają pod pewnymi względami lepiej dopracowane produkty. No więc z marki Gymshark zdecydowałam się na dwa typy leginsów, żeby przetestować. Oczywiście coś z różnych typów, żeby też Wam lepiej powiedzieć co i jak. No i pierwszy wniosek jest taki, że na początku z tej marki zamówiłam złe rozmiary, ponieważ normalnie na co dzień w sieciówkach noszę rozmiar S, no i z Gymsharka zamówiłam rozmiar S i legginsy w moim rozmiarze były dla mnie bardzo za duże. Tak więc z tej marki, jeśli chodzi o legginsy, zawsze wybierajcie rozmiar mniejszy i wtedy wszystko będzie idealnie. I to już zauważyłam, że działa tak samo we wszystkich modelach, które miałam. A zamówiłam łącznie cztery modele, no i pozostałe odesłałam. Jeśli chodzi o legginsy z Gymsharka, tutaj również pokazuję Wam je na czarne majtki. Moim zdaniem one nie prześwitują, podczas prania nie zmieniają kształtu, również podczas noszenia w żaden sposób się nie rozluźniają, nie rozciągają, nie mechacą. Nie zauważyłam żadnych zmian, więc to jest naprawdę dużo, dużo na plus. No i tutaj nie wiem, czy widzicie też, te legginsy Moro mają moim zdaniem najpiękniejszy detal na pupie ever. Ten detal tak straszliwie powiększa pupę, no więc jeżeli macie ochotę swoją pupę jeszcze dodatkowo podkreślić, to wydaje mi się, że jest to model, który zrobi to najbardziej na świecie. Natomiast z Gymsharka jest mały problem moim zdaniem z topami. Gymshark ma takie topy, jeśli chodzi o rozmiarówkę, jak Nike, czyli legginsy noszę X S-kę, top też mam X S-kę i w tej X S-ce jest mi po prostu okropnie ciasno, okropnie ciasno. Tak więc w legginsach z Gymsharka, jeżeli jesteście pomiędzy rozmiarami, zawsze bierzcie mniejszy. W topach z Gymsharka, jeżeli jesteście pomiędzy rozmiarami, zawsze bierzcie ten większy. I tutaj jest jeszcze jedna rzecz, którą zauważyłam przy tych topach. Podczas podciągania się niestety są to jedyne topy, które mocno przesuwają mi się do góry. I jak sk-, jak kończę podciąganie, to, to wygląda to mniej więcej tak, że tutaj, tutaj mi to wszystko podjeżdża i muszę sobie, wiecie, to wszystko zejść, zejść z drążka i to wszystko ściągnąć w dół. No i to jest taki problem, bo z jednej strony są piękne, cudownie się w nich czuję i mam w nich mega motywację do ćwiczenia, a z drugiej strony wcale nie są idealne, a również do najtańszych nie należą. Tak więc koniecznie bierzcie to pod uwagę, jeżeli rozważacie zakup tych bluzek. Kolejna marka, którą by the way postanowiłam obczaić z Waszego polecenia, to będzie Oysho. I tutaj oni mają mnóstwo świetnych staników. Ja osobiście żadnego nie kupiłam, ponieważ mam już naprawdę dużo tych staników, no i nie za bardzo czuję, żebym potrzebowała ich więcej. Natomiast zdecydowałam się na legginsy z Oysho. I tutaj jeśli chodzi o legginsy, to Oysho używa, powiem Wam, najwięcej takich naprawdę ciekawych materiałów, z którymi nie spotkałam się w żadnej innej marce. Oni na przykład mają taką tendencję do tego, aby robić legginsy z mieszanych materiałów. Część legginsów jest z takiego zwykłego materiału, a potem wstawki są z takich jakby kompresyjnych, piankowych elementów, takich, taka, taka jakby bardzo jakby rozciągliwa, gumowa pianka. I na przykład tutaj właśnie boki ud są często w takich materiałach, takie typowe miejsca, gdzie mamy troszkę więcej tłuszczu, które są takie troszkę bardziej galaretowate. I te leginsy, które Wam teraz pokażę, to jest właśnie, to są właśnie leginsy z tego typu. Niestety one są okropnie prześwitujące. Widzisz? Całe moje majty?
No jest dosyć mocno, no. No widać w chuj faktycznie.
W chuj, co?
Jo. Czy majty ci wjechały zupełnie w rowa tego wszystkiego, więc nie widać za bardzo majt, ale widać rowa zupełnie.
Całą dupę.
Całą dupę widać zupełnie, no.
Tak więc niestety w tych leginsach czasami trzeba na to uważać, dlatego bardzo Wam polecam ogólnie iść do Oysho, przymierzyć te rzeczy stacjonarnie, ponieważ oni mają bardzo ciekawe i bardzo inaczej zrobione te produkty, więc tutaj nie wszystko, co wygląda dobrze na stronie, ma sens w rzeczywistości, a z drugiej strony same właściwości modelujące są super, więc widać, że ta marka rozwija się, próbuje czegoś nowego i mi się wydaje, że za parę sezonów Oysho to po prostu będzie najgorętsza sportowa marka ever, ponieważ jakby ten ich pomysł musi dogonić y, też praktyczność. I potem mamy drugie leginsy, które już mi osobiście się bardzo podobają i to są leginsy do biegania typowo na zewnątrz, więc są to leginsy, które zachowują, pomagają nam zachować temperaturę, pomagają zachować nam ciepło. Krój, materiał, kolor, też stylóweczka, uważam, że super. Tak więc ogólnie bardzo Wam polecam Oysho, ale polecam pójść do sklepu i dobrze się przyjrzeć tym ubraniom, które mierzycie, no bo właśnie oni starają się zrobić coś naprawdę ciekawego i różnie to wychodzi. Ostatnie ubrania, które Wam dzisiaj pokażę, są z Nike. I ogólnie Nike to jest moja ulubiona firma sportowa, a jednocześnie jest to firma, której, którą podczas tych poszukiwań ciuchów na siłownię najbardziej się zawiodłam, ponieważ kupiłam od nich serio w ostatnim czasie ciuchy za dwa albo dwa i pół tysiąca złotych i dziewięćdziesiąt procent z tych ciuchów musiałam oddać, ponieważ były tak źle uszyte, tak źle zrobione. Więc tutaj przy okazji ostrzegę Was, na co uważać. No więc zaczniemy od tych fajnych ciuchów. Jeśli chodzi o Nike, to na maksa z całego serca polecam Wam staniki. Ja sama żadnego nie mam, bo mam już za dużo staników, ale te staniki są świetne. Mierzyłam je w sklepie, też Wy mi pisałyście, że to są wasze, jeden z Waszych ulubionych. I druga rzecz, drugie rzeczy, które Wam bardzo polecam, to są topy, zwłaszcza topy z długimi rękawami. Moim zdaniem Nike robi najładniejsze topy, no i jakościowo są po prostu absolutnym sztosem. Zwłaszcza te dwa modele, które tutaj Wam pokażę, to są moim zdaniem największe sztosy w mojej kolekcji sportowej. Przepięknie wyglądają z tymi taśmami, też mają przepiękne różne faktury na sobie, cudownie modelują sylwetkę, bardzo dobrze się piorą, noszą, a dodatkowo mega robią stylówkę. Tak więc super polecam. Natomiast jeżeli chodzi o ubrania, których z Nike'a nie polecam Wam kupować, to niestety będą to leginsy. Osobiście kupiłam leginsy do obu tych topów, które tutaj widzieliście.
I te leginsy to po prostu jest porażka, ponieważ legginsy z Nike'a mają, zwłaszcza te droższe legginsy z Nike'a, mają dookoła talii, na talii użyty taki materiał, który jest bardzo gruby, sztywny, bardzo mało modelujący, bardzo mało ściskający. Podczas przysiadów te legginsy zsuwają się w dół i zaczynają odstawać, więc pomimo tego, że mają dosyć wysoki stan, to widać Wam praktycznie całe majty. A co najgorsze, to jeszcze z Waszych opinii dowiedziałam się, że te legginsy po pewnym czasie noszenia, prania w talii zaczynają się rozciągać. Tak więc już po praniu nie wracają do swojego pierwotnego kształtu, tylko po prostu od razu zakładacie je i one są mega luźne i zjeżdżają, pokazują majtki, odstają i wygląda to bardzo nieestetycznie, a za takie legginsy płacicie trzysta czterysta złotych, więc no jak dla mnie jest to absolutna porażka. Ja Wam pokażę jedne legginsy z Nike'a, które mi się bardzo dobrze sprawdziły, ale jest to seria z Decathlona, która kosztowała coś około stu złotych. Te legginsy kosztowały sto do stu dziewięciu złotych, więc jest to najtańszy model, który w pasie ma typową gumę. No i te legginsy bardzo dobrze mi się sprawdzają. Natomiast mają również swoje wady. Największą wadą tych legginsów jest to, że niestety majtki naprawdę mocno prześwitują. Plus druga wada jest taka, że one absolutnie nie modelują sylwetki, nie robią dla sylwetki nic, no i mają naprawdę niski stan, więc jakby skracają nogi. No ale poza tym, no to dobrze się piorą, są bardzo wygodne, dosyć ładne i tanie. No więc jeżeli szukacie czegoś takiego, no to całkiem polecam. Jak na legginsy z Nike'a są spoko, ale jak na legginsy, które Wam pokazałam w całym tym wideo, to jest to zdecydowanie najgorsza, najniższa jakość, z jaką miałam do czynienia. Jeśli chodzi o rozmiarówkę, to w t-shirtach zawsze polecam Wam wybierać ten większy rozmiar, jeżeli się wahacie, a w legginsach zawsze warto wybierać ten mniejszy rozmiar, czyli ja w topach noszę rozmiar S, a w legginsach nosiłam rozmiar X S. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli podobał Wam się ten film, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, albo komentarz, albo suba. Zapraszam Was też na Insta, gdzie pokazuję trochę moich treningów i ogólnie więcej może takich właśnie tematów siłowniowych. Zapraszam Was też do... Do czego? Kurde, nie wiem, nie wiem, do czego Was zapraszam. To chyba już w sumie wszystko, do czego chciałam Was zaprosić. Tak więc, no dzięki za oglądanie, mordy. No i widzimy się następnym razem. Cześć!